Taka jest
Zwróćcie tylko uwagę, że to jest stara broń, ale bardzo pożyteczny wynalazek. To znaczy po ostatnim strzale, po opróżnieniu magazynka, zamek zostaje otwarty w tylnym położeniu.
otwarty.
Na ten sam nabój, weź tą lunetkę. Ten z lunetą weź. Chciałeś, to masz.
A, mogę.
Mogę.
A ja mogę?
Nie. I tu trzeba uważać, dobrze przyłożyć do ramienia i zachować odległość od lunety, bo nie tak, to nie jest broń sportowa. Dobrze przyłóż do ramienia.
Można?
Można. Tu jest duży skok jałowy. Śmiało. Duży skok jałowy. Spustu. O, i zaraz będzie opór i z tego oporu będziesz strzelał. To jest pistolet sportowy. On strzela taką samą amunicją, jak strzelaliście. I wykończymy to pudełeczko, czyli
Trzymam gdzieś o taką odległość była od tego.
odstrzelimy 5 sztuk. Jak widać, podnieś do góry, ten pistolet ma dołożony obciążnik na lufę po to, żeby był stabilny i półkę regulowaną, o tutaj, o widać, że jest regulowana, można ją wsunąć, wysunąć, żeby poprawić pewność chwytu.
Ale spory właśnie miałem spory ten, jak do tyłu by mi poszło, nie do góry, no.
Przeładuj. Puść. Tak, druga ręka. A nie, wróć. Sportowo, sportowo, pistolet sportowy, to i sportowo. I teraz muszka, szczerbinka i tamta blacha, będziemy ją dobijać. Tutaj trzeba liczyć strzały. Tutaj trzeba liczyć strzały, bo
Dobrze strzela w jedno miejsce.
zamek nie zatrzymuje się w tylnym położeniu. 5, tak?
Na miejsca!
Aha.
Proszę przesunąć się tam z trasy. Start!
Całe koło jeszcze! Całe kółko dajesz, Sylwek! Mocniej, Sylwek, mocniej! Mocniej! Puść ręce! Puść ręce luźniej!
Karol, mocniej!
Artur, wytrzymaj! Idziesz!
Mocniej! Stawiaj!
Wytrzymaj, Artur! Idziesz!
Nie zapomnij o stoperze.
Wiem, wiem. Idziesz do końca! Brawo!
Mamy pierwszych uczestników na mecie już. ZSZ numer 1 Dęblina, pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Tu mamy zawodnika z gimnazjum z Żyrzyna, zdaje się.
Peter piąty.
Chłopaki,
Piąty.
Karol do końca.
Szósty osiaczek łapie czas.
Na miejsca. Start! Włączyłeś stoper, Artur? Artur?
Włączył.
A tam włączył jeden.
Tutaj przejdę. Proszę bardzo, dobrze przyłóż do ramienia. Ognia! Dobra. Proszę bardzo. Popatrz. O.
Tak, a spokojnie, też doszedł do tego.
Ja wiem, nie wątpię. Proszę bardzo, kto strzela?
Zwężałem. Bawiłem się pół dnia, żeby to przygotować.
Dawaj.
Oho. Jeden odważny za nim, żeby nie upadł.
Palec ze spustu.
Nie, nie, trzymaj na spuście. Zdejmij ze spustu.
Uprzedzam, że może nie wystrzelić za pierwszym razem.
Jurek.
Dobra, odsłoń tamten. Kamera nie pracuje.
Tutaj też pracuje, też pracuje.
O, jasna, nie Nie.
Co już można?
A już gotów strzelec?
Tak.
Teraz można.
ZSZ numer 2 Dęblin. Miejsce drugie Ewelina Korda, ZSZ numer 2 Dęblin. I miejsce pierwsze gospodyni dzisiejszych zawodów po części Patrycja Szychowska z Sobieszyna Brzozowej.
Albo może da sobie komuś.
A co? Miejsce czwarte Kacper Krause, Sobieszyn. Miejsce trzecie Dominik Parzyszek, Sobieszyn. Miejsce drugie Piotr Majchrzak, Sobieszyn. I zwycięzcą dzisiejszego biegu w kategorii gimnazjów chłopców Łukasz Michowski z Żyrzyna, z tego co pamiętam.
Koniec stał, usiadł sobie na drodze i stał. Ale się nauczył, że jak sarny
Nie było agresji.
To sarny uciekają, to sobie za nim pobiegł.